Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam, jak wyhaftować coś na materiale. Ja akurat zaczęłam robić księżyc, który potrzebuję na buty do Sailor Moon Eternal. Już tyle zrobiłam. To jest dosyć proste. Ja to sobie yy, yy, ja znalazłam to przez przypadek w sumie na Instagramie. Yy, to taka chyba Rosjanka albo Ukrainka, nie wiem, w każdym razie cyrylicą jest tam pis, pisze, więc jest napisane, więc ona bardzo ładnie ha, właśnie wyszywa, haftuje. Tam te wszystkie ornamenty, tam te święte ikony jakieś tam robi, te, te całe peleryny dla tych popów i te czap, czapki takie, nie wiem, jak tam u nich się to nazywa. W każdym razie ona bardzo ładnie haftuje. Ona chyba na takim specjalnym tym haftuje, <laughs> ale ja no jakbym miała duży, duży kawałek materiału, no to bym sobie wzięła takie tu ro, ro, ron, Boże, uciekło mi. W każdym razie o, teraz wam pokażę, gdzie ja to mam. Gdzieś tu miałam, o, jest. Jest, dobra, takie coś. To się tam jakoś nazywa, coś na R w każdym razie. Tu się odkręca i wkłada się materiał. I nakłada się i się zakręca. I jak się napręży materiał, to można sobie ładnie tam haftować. Oczywiście jak jest duży materiał, no niestety ja mam taki skrawek, więc mi to nic nie da. To jest w różnej wielkości. Ja mam akurat plastikowe, ale są też yy, z drewna. Także mnie to kosztowało akurat dziewięć złotych. Tak, tak, dziewięć złotych akurat mnie kosztował plastik. Yy, drewniane są ciut droższe chyba i w zależności też od wielkości. W każdym razie jeszcze dam linkę do jej tam profilu na Instagramie.
Taka nawet dosyć młoda dziewczyna jest. W każdym razie będą potrzebne nitki, podstawowa jakaś nitka, którą tam chcecie. Ja akurat mam złotą. I yy, nitka druga. Ja akurat taką sobie wybrałam, żeby była zbliżona do tej mojej niteczki. Także najlepiej zbliżona nitka do, do podstawowej nitki. I no i sobie tam jakoś tam zakańczać, wiadomo, żeby się, żeby nitka nie uciekła. Jedno i druga. I potem y, <clears throat> robimy, bo, a, jeszcze jedna ważna sprawa. Podstawowa nitka podwójna. Y, ta druga nitka zwykła, pojedyncza. <clears throat> Ja mi się już tutaj pomału kończy, <clears throat> bo już trochę tego narobiłam. Z drugiej strony mniej więcej mi tak to wyszło. Tak. I tak. Bardzo łatwo to jest robić. Ja już tutaj mam zaczęte i nie ma, nie ciągniemy niteczki nie wiadomo jak, tylko spokojnie, pomału przytrzymujemy sobie. Yy, tak, ja już tu mam z tej strony, to muszę dać na tą stronę nitkę podstawową, moją złotą, zaraz koło tej, co, tych, co było tutaj. <clears throat> Jeszcze dam filmik do tego, więc sobie zobaczyć. A, i ja jeszcze sobie dałam yy, Boże, teraz wszystko zapominam. Filc. Kawałek filcu w kształcie tego, co wyszywam, bo ona tam miała, to ona miała akurat co innego tam przyszyte. Miała coś takie a la skóra, coś takiego cienkie, naj, najlepiej by to było cienkie. No i tam przyszywasz sobie do materiału. Ja mam akurat też przyszyte.
Bo próbowałam robić normalnie tak na żywioł, ale mi się materiał strasznie ściągał i brzydko to wyglądało. A tak powiem, że no, jest o wiele ładniej, staranniej. E, także dobra, to już tu mam. I teraz nie wiem, czy będzie widać. Nie mam drugiej kamery. Mm. Dajemy tutaj. I nie, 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 tą główną nitkę nie wsadzamy tam igły przez ten, tylko po prostu sobie, właściwie igła tu jest mało co potrzebna, ale ja wolę igłę, bo ona mi tak ciąży, obciąża tą nitkę, jak ją przetakuję. O shit, nitka, znaczy igła mi wypadła z tej mojej drugiej nitki. Już się kończy i jest mało jej. I teraz jak dałam <clears throat> tą niteczkę tutaj, to tą drugą nitkę wbijamy pod spód i tak, żeby igła wyszła przed naszą y, tą podstawową nitką. Nie wiem, czy to będzie widać. Widzicie? Jest luzik. Także tutaj. I wyciągamy tą igłę z tą nitką i wbijamy obok, tak żeby te dwie nitki były połączone, zszyte. O. Wbijam i nam ściąga tą nitkę. I tak w kółko, i tak w kółko. No. Przykładamy znowu nitkę na drugą stronę, no tu i robimy to samo. By tutaj trafić, o, ciach.
I tak. Ja to bardzo łatwo załapałam. Na początku sobie obejrzałam chwilę, ała, się. Yy, ten filmik, jak ona tam robi. I postanowiłam, że sobie też tak zrobię. I mamy, o, widzicie? Złapało mi i się trzyma wszystko. I tak kółko obtaczamy. <clears throat> Przez materiał przechodzi nam tylko druga nitka. Podstawowa nitka nam nie przechodzi przez materiał, broń Boże. Tylko ją tak przekładamy z jednego na drugie, z jednego na drugie, z jednego na drugie, aż się nam całe zrobi. <clears throat> Trochę to, to jest takie mozolne, trochę może długo zejść, ale, no ale efekty, jak widać, są. Choć ja w haftowaniu, wyszywaniu nie jestem dobra, e, więc jak na pierwszy raz to jest ok. Bardzo fajnie i takie wypukłe. Jeszcze będę musiała drugi taki zrobić, więc mi się trochę zejdzie na tym. Jak już będzie skończone, to pokażę na moim fanpage'u Sailor Moon Cosplay na Facebooku, no i na Instagramie też na pewno. <clears throat> Jak już będzie wszystko gotowe, buty też jak już będą gotowe, to, to też będzie wstawione. Także e, dokładniejsze wideo dam e, do tego i będzie w opisie, e, tam do tej strony jej. No ja niestety nie tyle o ile, ale tak jak mówię, no o, naprawdę polecam tą metodę. No. I tak w kółko przekładamy i drugą nitkę, tylko trzeba uważać, żeby się nie poplątać, bo to czasem tak tyle nitek to można się poplątać. Daję tutaj.
Gdzie ja tu miałam? Tutaj. I najlepiej wbijać tą drugą nitkę z tą igłą zaraz przy tym wcześniejszym, żeby to tak, no wiadomo, nie było widać. I lepiej będzie trzymać wtedy. O. I już mam. I tak robię kółko. Przekładam z jednego, z, z le-, o, nie chwyciło mi jednej, no właśnie. Trzeba czasem uważać, bo nie, jedną niteczkę może nie chwycić, więc trzeba powtórzyć. Mm. Już tak raz miałam, że mi a, wyszło, bo mała mi się kończy i mi się no, mm, trzeba uważać, patrzeć, czy aby na pewno tą nitkę chwyciło. O, teraz chwyciło. Mm. No i takie z lewej do prawej, z prawej do lewej, na zmianę się tak robi. Także polecam. I znowu. Tak. I dokładam do tego, co, co już tutaj jest. I tu zakończam. Potem znowu przekładam i zakończam. Przekładam, zakończam. I tak w kółko, i tak w kółko, i tak w kółko. Także jak widać, bardzo ładny efekt wychodzi. Oczywiście czym grubszym podkład tutaj, no to to wiadomo, tym bardziej wypukłe będzie, ale jak chcesz jakieś mniej wypukłe, no to coś cienkiego na pewno musi być. Także polecam. Link będzie pod, w opisie pod filmikiem. Także też do mojego mm, fanpage'u. Także dziękuję za obejrzenie, wysłuchanie. Kciuki w górę, subskrybujcie, komentujcie i tak dalej. Trzymajcie się, buziaki, pa!